Jakub Lorber, Trzy dni w Świątyni Jerozolimskiej, rozdział dwudziesty piąty. Rzekłem: przybyłem, żeby oznajmić wam, że zjawiłem się w tym celu, aby spełnić dzieło tego, który mnie posłał, którego według waszych słów nie znacie. Ale ja jego znam, gdyż mieszka we mnie w całej swojej pełni. Mojżesz koniecznie chciał widzieć Boga, lecz kiedy go ujrzał, zobaczył jedynie jego plecy. To jednak wystarczyło, że zaniewidział na trzy dni, a oblicze jego promieniowało odtąd takim blaskiem, że musiał je zakryć, ilekroć ukazywał się narodowi. Oczy ludu bowiem w żadnym razie nie zniosłyby tej jasności. Wy jednak możecie swobodnie spojrzeć mi w twarz. Nadmierny blask nie oślepi waszych oczu. Dlaczego? Ponieważ to ciało zakrywa tego, który we mnie mieszka. Ale wy tego nie widzicie, ponieważ przed waszymi oczyma wisi potrójna zasłona Mojżeszowa i zostanie ona jeszcze długo, abyście w żadnym razie nie poznali tego, który przyszedł do was z najwyższych niebios. Łatwo wam mówić z sędzią, ponieważ wasze dobrane słowa trafiają tylko do jego słuchu. Zaś nie tak łatwo rozmawia się ze mną, dlatego, że słyszę również myśli ukryte w waszych sercach. Myśli te brzmią zupełnie inaczej niż słowa wypowiedziane waszymi ustami. W związku z tym czuję w sobie wielki opór do was. Oczyszczacie się zewnętrznie, ale wnętrza waszych dusz pełne są brudu. Jeżeli sędzia, w którego sercu nie ma fałszu, proponuje wam, abyście uwagę narodu skierowali na mnie, krzepiąc go obietnicą spełnienia jego nadziei, dlaczego wyszukujecie nieistotne okoliczności, które rzekomo nie pozwalają wam tak postąpić? Odpowiem wam na to pytanie bezpośrednio, że nie naród, lecz wy nie życzycie sobie tego.
To wy jesteście moimi najbardziej zaciętymi wrogami. Ale mniejsza o to. Po pierwsze, czas mój jeszcze nie nadszedł, a po drugie, uważam, że świątynia ta została przez was sprofanowana do tego stopnia, że nie mógłbym w niej zamieszkać. Zapamiętajcie to sobie. Nie chcę przyczyniać się do tego, aby moja obecność w niej jeszcze bardziej podniosła jej znaczenie. Nie podoba wam się to, że Mojżesz zabronił przedstawiać Boga w rzeźbie. Ale nie krępujecie się przedstawiać siebie samych przed narodem jako bogów, wmawiając w niego z całą powagą, że ich prośby słucha Bóg przez was, że muszą przejść przez wasze usta. Powiedzcie mi, czy Mojżesz postawił taki warunek? Owszem, powinniście naród prowadzić po drogach, które prowadzą do nieba, bo taka jest wola Boga. Tak kazał postępować Mojżesz i jego brat Aaron. Wy natomiast postępujecie wręcz odwrotnie, nadużywając swych stanowisk. Uważacie Boga, naród i świątynię jako źródło osobistych korzyści, tak jakby świątynia była waszą własnością, z której tylko wy jedni macie prawo korzystać, a które to prawo rzekomo dał wam Bóg. Ale oświadczam wam wobec wszystkich tu obecnych, że Bóg, którego wypieracie się każdym tchem, każdym uderzeniem tętna, nigdy wam podobnego prawa nie dał. Nigdy nie wysłuchał waszych drętwych, mechanicznie odklepanych modłów. Nie wysłucha ich teraz i w przyszłości także wysłuchiwać nie będzie. Gdyby bowiem Bóg wysłuchiwał wasze chrapliwe zawodzenie, wasze krakanie, zaiste i ja wiedziałbym coś niecoś o tym. Albowiem co ojciec wie, wie także i syn. Czyli co wie moja miłość, wie także mój rozum. Ale żeby kiedykolwiek wysłuchana została wasza modlitwa, o tym nie wie ani moja miłość, ani mój rozum.
A mimo to powiadacie, jeżeli ty, człowieku, modlisz się do Boga o coś, to modlitwa twoja daremna jest. Jeżeli natomiast złożysz nam ofiarę, a my modlimy się za ciebie, wtedy nasza modlitwa jest skuteczna. Tylko nam, kapłanom, wolno modlić się z dobrym skutkiem. Naród natomiast ma tylko prawo do składania ofiar i wyłącznie w ten właśnie sposób bierze on udział w modlitwie, to znaczy przez bogate dary ofiarne. W ten sposób wysysacie naród podwójnie. Po pierwsze, zabieracie dziesięcinę z każdego plonu. Zabieracie pierwszy miod wszelkich zwierząt domowych, a za dzieci pierworodne każecie sobie płacić wysoki okup. A po drugie, zadręczacie naród ustawicznym namawianiem jego do składania ofiar, obiecując mu w zamian długie i nieustające modlitwy, których jednak nigdy nie odmawiacie. Między sobą tłumaczycie się w ten sposób. Czy się modlimy, czy się nie modlimy, nie pomoże to ofiarodawcom. Jeżeli ofiarodawcy coś pomoże, to tylko ofiara, którą nam złożył w dobrej intencji. Tym sposobem nie spełniacie nawet tego, za co wam płacono. Do kogo więc mam was porównać? Zawsze byliście przeciwko Bogu i niczym się nie różnicie od drapieżnych wilków ubranych w baranie skóry, aby owce przed nimi nie uciekały, ale żeby łatwo dały się zaskoczyć, będąc rozszarpane ostrymi kłami wilków. Ale jak obecna wasza praca, taka będzie wasza zapłata po tamtej stronie, w królestwie duchów. Ja wam to mówię i możecie być pewni, że stanie się to tak, jak wam teraz zapowiedziałem. To nagranie, przesłanie zawiera jedne z najważniejszych informacji, jakie potrzebuje świat ludzi usłyszeć oraz wprowadzić w praktykę. I możesz być posłańcem tych prawd, ukochana istoto boska.
Wystarczy tylko, że zaproponujesz wysłuchanie tych wiadomości swym bliskim i znajomym. Chodzi nam jedynie o przekaz dobra z dobrej woli. Wiedz, że kocham Cię z czystego serca, z pokorą, bezwarunkowo i pragnę Twej miłości dla nas wszystkich. I tak się stało.